Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj um, mamy niedzielę i w sumie zero jakichś takich sprecyzowanych planów. Jestem, jak słyszycie, trochę przeziębiona. Byłam przeziębiona tydzień, później byłam tydzień zdrowa i znowu jestem przeziębiona. Wczoraj zaczęło mnie gardło boleć, źle się zaczęłam czuć, zapchane zatoki i wszystko, także prawdopodobnie nie doleczyłam się po poprzednim przeziębieniu. No i niestety, ale teraz mam tego <laughs> konsekwencje. Jesteśmy aktualnie w aucie, w sumie tylko ja, bo czekam na męża i jedziemy do T K Maxa, bo poszukiwania tej wiralowej <laughs> świeczki z T K Maxa z takimi fajnymi choineczkami nadal trwają. E, także dzisiaj jedziemy do T K Maxa. Zapraszam serdecznie do subskrybowania tego kanału, jeśli jesteście tutaj nowi, do lajkowania, do komentowania i bez dłuższego przedłużenia zaczynamy tego vloga. Gdzie mój mąż? No, proszę, ubrany, wybrałam mu stylówę. Jak tam stylówka?
Co?
Jak tam stylówka?
Bardzo dobrze.
Cześć, przywitaj się.
Cześć, witam wszystkich.
Dobra, jedziemy. Mieliśmy poszukać jakichś piżamek ładnych, ale na ten moment są tylko jakieś takie, wiecie... O, chociaż ta jest ładna. Tylko ja nie lubię z takiego materiału śliskiego. Ale jest bardzo dużo takich tematycznych, typu... Jak, jak ta bajka się nazywała? No, The Simpsons. Ale tutaj są jakieś ładne, więc może coś uda mi się wybrać takiego, wiecie, na chłodne wieczorki.
No, you're going for a two X L, I'm going for an X L. Because you need a little bit bigger too.
Fajne?
Colleague announcement, Ebony to Scope. Thank you.
Są fajne, ale są z takiego śliskiego materiału i to nie jest fajne.
Wygląda jak...
Jak w więzieniu.
Nie powiem co. No, w obozie.
Ale to jest ładne, ale też z tego śliskiego.
Mm.
Kto w takich chodzi? Chcę wam pokazać, jaką właśnie piżamkę finalnie wybrałam. Jest taka, ale niestety wzięłam rozmiar M, bo wzięłam ogólnie dwie piżamki. Jedna to jest właśnie taka, drugą już szybko wrzuciłam akurat do prania, bo miałam jasne do prania. I niestety, ale bluzka jak bluzka jest ok, ale spodnie w rozmiarze M są po prostu <laughs> takie, że mogłabym dwa razy w nie wejść. Naprawdę, zobaczcie, jakie ogromniaste. No są po prostu przewielkie, także Jadą ze mną do Polski niedługo e, i podaruję tą piżameczkę, tak nie wiem, na Mikołaja może. E, I sobie na razie ją tu, żeby czekała. Niestety e, jedna jest dobra i ma też, wiecie, takie e, jakby ściągacze, które mogę sobie ściągnąć. E, no a ta nie ma, jest po prostu taka, że mogłabym w jedną nogawkę wejść i tyle, e, a obydwie są w rozmiarze M, także no rozmiar rozmiarowi nierówny, także powinna mieć S K, ale to może już w przyszłym tygodniu sobie podjadę do Primarka, bo troszeczkę trzeba jechać i wtedy sobie taką właśnie dokupię. Mój mąż tam męczy się z autkiem, także może się udaje dzisiaj jeszcze naprawić. Powiem Wam też w sumie historię. Nie mamy teraz aktualnie żaluzji w oknie. O, zobaczcie, nie mamy żaluzji. Tutaj zostały takie części po e, starej. A dlaczego nie mamy tej żaluzji? A dlatego, że e, tutaj ogólnie na naszym pięterku e, jest tylko jedno okno. I nie ma tak to przewiewu. Jeżeli to okno jest zamknięte, to po prostu nie ma przewiewu w całym, jakby tutaj na tym pięterku, bo tam e, za drzwiami jest, e, no wiecie, tu jest poddasze u góry, a tam jest e, inny pokój, ale tam nie ma żadnego okna. I e, w momencie, kiedy tylko nasze okno jest otwarte, no to tutaj można zrobić lekki przewiew, można, wiecie, żeby był przepływ tego powietrza. No i jeżeli jest zimno na dworze, a ciepło w domu, wiadomo, już grzeją grzejniki i tak dalej, no to niektóre zwierzątka wchodzą do domu. I weszły biedronki. A wiecie, które te biedronki? Te takie azjatyckie, te, które są, co, co, co na właśnie czasami były zdjęcia, że psy, psom wchodzą tam jakby na podniebienie, do domu wchodzą, robią takie chmary, takie, wiecie, taką kulę czarną w rogach. No i niestety, ale u nas wchodziły te biedronki. I ta stara żaluzja była lekko taka zepsuta, że jakby one wchodziły do środka tej żaluzji. I ja to dopiero zobaczyłam po czasie. Ja ją rozwijałam, zawijałam, ale potem jak one zaczęły wychodzić, mówię, jeny, ile jest tych biedronek. I to nie jest, że okno było brudne czy cokolwiek. Wiadomo, tam na rogach zbiera się, się ten osad z zewnątrz, ale tutaj też jest ciężko umyć te okna, bo one się tak otwierają, trzeba je popchnąć, żeby one się od, otworzyły. No i niestety te biedronki wchodziły, także <laughs> i tam jest jeszcze taki wywiew, gdzie, gdzie one tak jakby się, wiecie, wchodziły. O, nie chcę nawet o tym myśleć, po prostu jak to widziałam, to mi się płakać chciało, jak ja to na to patrzyłam. I w końcu mój mąż zdjął. Yy, I teraz będziemy właśnie szpachlować te dziury i mamy tutaj nową yy, z Ikea, nową yy, Roletę. Także no taka e, historia z ostatnich dni. Także naprawdę, te, te, ja nie wiem, jakieś nie miałam czegoś takiego do Biedronek. Jakby to było słodkie, ja w ogóle lubiłam rysować, lubiłam wszystkie takie małe stworzonka, ale w momencie, kiedy właśnie w Polsce, w moim no, mieszkaniu tam w domu rodzinnym, e, siedziałam, z, wszyscy siedzieli w salonie, a ja akurat wchodziłam do salonu i patrzę i mówię, mama, ale co tam jest takie w rogu, taka czarna ten? Mama wzięła szczotkę, żeby, wiecie, to zobaczyć co to i nagle wszędzie w pokoju były biedronki. I od tego czasu nie lubię biedronek. Jakiś tydzień e, żyjemy bez rolety, ale może dzisiaj uda się zaszpachlować e, i założyć ją, bo jednak e, jak tutaj lampy świecą, to ciężko się śpi, a tak to z tą e, żaluzją będzie na pewno fajnie i też jest e, w takim szarawym kolorku, więc będzie bardziej nam tutaj e, pasowała do pomieszczenia. Kochani, witam się z wami kolejnego dnia. Wczoraj dużo nie nagrywałam, bo trochę się źle czułam, było bardzo dużo w ogóle rzeczy do robienia, ale dzisiaj właśnie wstałam, miałam jechać na studia, ale no nie pojechałam, bo stwierdziłam, że to są ostatnie wykłady i w sumie bez sens na nich być, bo mamy wszystkie, wiecie, nagrania i po prostu sobie z tych nagrań wszystko ogarnę, tym bardziej, że miałam to w tamtym roku, więc nic trudnego. I właśnie zaraz zbieram się do pracy. Mam dosyć dzisiaj też zabiegany dzień, tak czasami bywa. Jadę do pracy, później z pracy jadę do lekarza. Mam tutaj właśnie wydrukowane moje wyniki krwi i później znowu od lekarza jadę do pracy, więc no trochę mam, wiecie, jeżdżenia dzisiaj, a ja lubię tak, jak właśnie jest co do roboty. Także tak właśnie dzisiaj lecę do lekarza. Mam nadzieję, że mi przyjmą badania polskie tutaj w Anglii, chociaż, yy, chociaż te, które są złe, yy, a mianowicie chodzi o tarczycę, bo mam tam trochę problemów z tym związanych, więc yy, mam nadzieję, że dadzą mi po prostu badania na krew i po prostu zrobię sobie krew tutaj, bo ostatnim razem nie chcieli mi dać ze względu na to, że już miałam w maju robione i wyszły pozytywnie. Wszystkie jakby, wszystko dobrze było z wynikami, ale teraz ewidentnie jest coś nie tak, ja też się słabo czuję, także mam nadzieję, że jakoś zadziałają. Mam wizytę z panią doktor, więc mam nadzieję, że kobieta kobiecie pomoże. Już zbliża się czas ten świąteczny. Mamy już y, pierwszy tydzień y, prawie listopada za sobą, dosłownie dwa dni zostały, także za trzy tygodnie zaczynamy Vlogmas, trzy cztery tygodnie. Y, ja też teraz y, Dwa najbliższe tygodnie będę miała no takie dosyć mm, intensywne, bo w przyszłym tygodniu mam egzamin, w tym tygodniu mam jeszcze dwa seminary, na których e, muszę się <laughs> pojawić, bo będą, wiecie, zadania do egzaminu robione, e, także muszę e, tam być, żeby, wiecie, jeszcze jakieś tam informacje wyłapać do egzaminu. Mm, I w przyszłym tygodniu e, mam w sumie, no właśnie ten egzamin, tylko jednego dnia, także w czwartek w przyszły będę jechała tylko na egzamin, a później już w sobotę lecimy do Polski. Postanowiłam, że zaraz wybieram się na siłownię, tylko jeszcze zjem sobie popcornu trochę. Wróciłam od lekarza. Finalnie udało mi się z lekarzem dogadać, także jestem mega zadowolona. Nie jechałam do pracy, bo pani przełożyła w sumie na moją korzyść na jutro, bo jutro i tak bym miała jechać, także jutro będę cały dzień w pracy, a właśnie dzisiaj teraz się wybiorę na siłownię na wieczór, już trochę lepiej się czuję, bo jednak ten nos już nie jest zapchany, także czas zacząć siłownię od poniedziałku. Także stwierdzam, że ja naprawdę nie mam rzeczy na siłownię. Mam tu jakąś bluzkę z Adidasa, więc ja ją sobie <laughs> założę na tą siłownię. I mam tutaj z Sinsaya takie dresy szare, także mam nadzieję, że to jakoś będzie wyglądało. Że tak będę mogła pójść. No zobaczymy. Jak się prezentuje stylowa? Nie wiem. Ja ogólnie jestem taka, że nie lubię, wiecie, jakichś krótkich bluzek na siłownię, czy jakichś krótkich spodenek, tym bardziej, że teraz jest zimno, więc nie za bardzo <laughs> chcę, bo ja się nie, jak mam tak blisko do siłowni, że ja się tam nie będę po prostu przebierała. W ogóle te leginsy, te dresy były na mnie luźne. A teraz zobaczcie, co tu się dzieje. Nie dość, że dostałam tyłka, to dostałam tu brzucha i tu tak samo. Trochę się zaniedbałam. E, dobra, mam gumkę. Jeszcze tylko muszę wyjąć jakieś buty na siłownię. Założę na sobie, na siebie szybko um, jakąś kurtkę. Zostawię ją w aucie, bo mam dosłownie pięć kroków do, z parkingu do auta i do siłowni, także no, wybieram się. Nie byłam chyba przez cztery miesiące. Lipiec, no powiedzmy cały sierpień, no to jakieś trzy i pół miesiąca nie było mnie na siłowni. Także znowu zaczynamy tą przygodę. Jak chodziłam, to naprawdę e, coraz lepiej wyglądał mój brzuch, lepiej się czułam, także no teraz znowu zaczynamy. Tylko też nie mogę się nadwyrężyć, bo pamiętam, że miałam problem z kolanem. No ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Trzymajcie.
Nie nagrałam Wam nic, kochani, z siłowni, bo jakoś tak się czułam niekomfortowo, było strasznie dużo osób, ale wyszłam właśnie z siłowni, byłam już właśnie w Aldim, mam dosłownie dwa procent baterii, także zobaczymy się już w domku i pokażę Wam, co tam kupiłam, ale jeszcze zanim to, to soczek pomarańczowy, mój ulubiony. Wiem, że to też są, wiecie, takie soki, które nie są jakoś zbytnio dobre, zdrowe i tak dalej, ale już wolę wypić naprawdę sok pomarańczowy, nie katować się tym, że muszę tylko wodę pić yy, i tak dalej, chociaż mam tutaj wodę, yy, tylko po prostu no napić się takiego soczku, bo ja bardzo lubię. Lepsze to niż gazowane, pełne słodzików kole czy Pepsi, chociaż też nie ukrywam, że na pewno się napiję w trakcie, jak teraz właśnie chodzić będę na siłownię, ale po prostu soczek. Co tu więcej mówić? Mam ochotę, to piję. A tutaj kwiatuszki, inny soczek, troszeczkę bardziej z mniejszą ilością tam cukrów i tak dalej. Kiwi, bo słyszałam, że kiwi bardzo dobrze działają tak przeciwzapalnie, więc kiwi. Mam już wlaną wodę do wazonu. Tutaj mam kwiatki. Takie piękne, to chyba są goździki z tego co wiem, w takim, zobaczcie, w takim pięknym fioletoróżu, takim bordzie, można by powiedzieć. Są przepiękne, także po prostu chciałam takie dwa. Wygląda to przepięknie. Te już są troszeczkę rozwinięte, te jeszcze muszą się rozwinąć, także na razie sobie stoją tu, ale będę je przekładała bliżej okna na dzień, żeby one troszeczkę właśnie się tak, wiecie, rozkładały, jak będzie słoneczko. O, i tu mam z zeszłego roku właśnie takie dynki, znalazłam je. No, od razu lepiej to wygląda, jak są kwiatki w domu. Był czas na jakiś trening i tak dalej, a teraz ostatni tydzień nauki przed egzaminem. Ostatnie, wiecie, jakieś takie szlify. W sumie dodali nam jeszcze <laughs> jeden temat, ale to już nawet tego nie skomentuję. Ale ostatnie już właśnie takie mm, szlify, żeby to wszystko zrobić e, i kończyć po prostu ten pierwszy semestr, ten pierwszy przedmiot, żeby to wszystko już było mm, załatwione. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Już tutaj będę dalej działała. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long.